To jest Ed. Dzięki niemu świat dowiedział się o gromadzeniu przez rząd amerykański wszystkich danych o nas, zwykłych użytkownikach internetu, telefonów. Teraz musi się ukrywać, bo grozi mu kara. A ty czujesz się bezpieczny w sieci?
Oto Ibo. Właśnie miał zacząć studia, gdy zwykły żart wysłany koledze es em esem zrujnował jego marzenia. Został oskarżony o powiązania z terroryzmem i aresztowany. A ty? Ile es em esów dziennie wysyłasz bez konsekwencji?
To jest Shouken, fotoreporter z Egiptu. Został aresztowany za wykonywanie swojej pracy. Sfotografował, jak wojsko krwawo tłumi protest w Kairze. Zginęło wtedy około tysiąc osób. Teraz przebywa w więzieniu, gdzie jest bity i torturowany. A ty możesz swobodnie pracować?
Eren, turecka dziennikarka, nękana przez swoje państwo za głośne mówienie o niesprawiedliwości. W gazecie skrytykowała zabójstwo dwunastoletniego chłopca przez wojsko. W sądzie była przez to ponad sto razy i nadal może trafić do więzienia na długie lata. A czy ty możesz głośno wyrażać swoje opinie?
Bajram i Gijas są studentami. Ośmielili się publicznie skrytykować prezydenta Azerbejdżanu. Zostali aresztowani na podstawie sfałszowanych zarzutów. Grozi im dwanaście lat więzienia. Obecnie przebywają w areszcie i są torturowani. A czy ty możesz swobodnie wyrażać swoje poglądy?
Oto Eni. Ma dziesięć lat i marzy, by w przyszłości zostać pielęgniarką. Ale Eni jest albinoską. Niektórzy w Malawi wierzą, że jej kości mają magiczną moc. Dlatego Eni jest w niebezpieczeństwie i może nie dożyć realizacji swoich marzeń. A ty? Czujesz się bezpiecznie w swoim domu?